Że coś leży u Martyny i u Jasia.
O, Lexi, jak czujesz się z tym, że w ciągu dwóch tygodni randomowa Ukrainka zastąpiła cię na pozycji najpopularniejszej czarnej influen- czarnoskórej influencerki e, w Polsce?
Pięć złotych.
Rozmawialiśmy o niej, ona jest Lila, tak?
Li, li, Liz, e, Lizzy?
Lizzy. Tak, mamy taki pomysł w ogóle z Lexi, że robimy team i ją właśnie bierzemy do tego teamu.
Liza? Da, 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 da.
Jestem ja, Lexi, ona i jeszcze kogoś tam sobie dobierzemy.
Pięć złotych.
Mhm.
No.
Nie, a tak serio? Fajnie, w sensie niech ona robi swoje. Jeśli faktycznie jej się uda utrzymać to, no to good luck.
Znaczy na razie to ona co robi na Twitchu? Jakieś, bo pewnie nie wiecie, o co chodzi. Jest taki chłopak Franio, jest taka Liza i Franio się trochę wybija na tej Lizie, ta Liza na nim i to jest tak sobie funkcjonują.
Liza, o.
No i zobaczymy, ile to...
No ona, ale ona ma tak ładne ciało, ona chyba ma najładniejsze ciało, jakie ja ten.
Czy nie widziałeś nigdy ładniejszego ciała?
Ja jej nie widziałam na żywo, ale jakbym widziała, no tak, no. Dla mnie ona ma ciało dziesięć na dziesięć.
Nie?
Dobra, może dziewięć na dziesięć, ale bardzo mi się podoba z ciała. Szkoda.
Nie wiem.
No, nie widziałeś jej TikToków, jak ona tańczy fajnie?
Pięć złotych.
Ja nawet nie wiem, jak ona ma na TikToku.
Ona właśnie na TikToku głównie działa sama. To nie jest chyba ona.
Wiem, ale chcę tutaj sobie poszukać. Nie mam pojęcia, jak ona...
Nie, prędzej może Franio wpisz, Franio i Liza i wtedy wyskoczy.
Pięć złotych.
Nie.
Nie, to jest jakiś Franio.
O, i, i teraz gdzieś tu powinno być e, oznaczenia na tych.
Myślisz, że ją oznaczyli? Yy.
Pięć złotych.
Freeze, Kasper Błoński and me. Kill, marry, fuck. No chyba powinno być okej. Ja pierdolę.
O, tu widać jej ciało fajnie.
Lil Easy ma.
No.
Lil Easy.
Czternaście złotych dwadzieścia groszy.
Ale czujesz z jej strony jakąś, e, jakieś zagrożenie? Chyba nie, co?
Nie.
Ale bańkę już ma. No nie wiem, takie wiesz, kręcenie typkiem do kamery.
Pięć złotych.
Ja jestem ciekawa, jak u niej się to wszystko rozwinie. Bo dużo...
Niggas throwing salt on me like he just wanna fuck.
O.
I know. She looked back and started laughing.
I just wanna fuck.
Ah.
No ale dobra, idzie w stronę trochę fagaty. Mam wrażenie.
Eee, on, no one się tam spotkały raz. Ona w ogóle ma OnlyFansa chyba, z tego co wiem.
O.
Eee, I tam śmiesznie się wypowiadała na temat tego. Ale co jakiś czas wyskakują jakieś osoby i na, na, na jakiś czas, a potem o nich jest cicho, więc jestem ciekawa, jak u niej to się potoczy.
Pięć złotych.
Znaczy właśnie pytanie, czy oni się pokłócą z tym Franiem, bo jak się pokłócą, to i Franio może szybko zgasnąć i może ona też.
Pięć złotych.
No chyba że ona właśnie pójdzie w taką solową karierę, ale na razie to To wygląda jak świecenie...
Ja bym chciała usłyszeć jakieś jej wypowiedzi, bo ja...
No właśnie mówiłem ci, że ja widziałem i to nie było takie...
Y...
No nie chcę oceniać, nie? Czekaj, jak ona ma... Y...
Eliza? Liza?
Lisa... Coś mówi.
<laughs>
Liza prawdziwe oblicze.
Liza coś mówi. Eli-
Ty jesz brzydki, brzydki, e, śmierdzisz, иди умойся.
Pięć złotych.
Tinderówkę.
А какая?
Bo tak.
All, all of your Tinderówka girls, and I'm, yes, I'm send.
A jak to wygląda, jak, jak streamerzy chodzą na ulicach ten?